Sprawdzamy dzisiaj gotowy zestaw komputerowy ZENPC Gaming z procesorem AMD Ryzen 5 7500F i kartą graficzną ASRock 7800 XT Challenger. Jeżeli spodoba się Wam film, zostawcie łapki w górę, odezwijcie się w komentarzach i jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to oczywiście pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału. Za każdą reakcję z Waszej strony bardzo Wam dziękujemy. Na początek kilka słów o naszych gotowcach ZENPC Gaming. To, co w nich najważniejsze, to to, że macie podaną pełną oraz dokładną specyfikację i wiecie dokładnie, jakie podzespoły otrzymacie. Każdy zestaw ma wczytane profile pamięci oraz wgrany system operacyjny Windows 11 Home w wersji darmowej bez aktywacji. Jeżeli chcecie przeprowadzić aktywację systemu, do zestawu trzeba dorzucić licencję Windowsa. Zestawy przechodzą testy obciążeniowe w celu weryfikacji poprawnego i stabilnego działania. Razem z zestawem otrzymujecie raport z tych testów, który jest sporządzany przez naszego technika. Zestawy objęte są 3-letnią gwarancją door to door. Odbieracie zestaw, rozpakowujecie go, podłączacie i macie gotowy sprzęt do pracy. Wracamy do testowanej dziś konfiguracji i przechodzimy do omówienia specyfikacji. Procesor AMD Ryzen 5 7500F, obecnie najbardziej popularny i najbardziej opłacalny procesor do gier na rynku. Bardzo wydajne 6 rdzeni oraz 12 wątków. Płyta główna ASRock B650M Pro RS. Rozbudowana i dobrze chłodzona sekcja zasilania procesora, która poradzi sobie nawet z najwydajniejszymi procesorami AMD na podstawce AM5. Trzy złącza M2 na dyski SSD. Pierwsze z nich posiada solidny fabryczny radiator. Dodatkowo jedno złącze M2 pod moduł Wi-Fi, jeżeli chcielibyście taki zamontować. 4 banki na pamięci DDR5 z obsługą do 192 GB DDR5. W cenie około 600 zł ASRock B650M Pro RS oferuje naprawdę sporo. Pamięci operacyjne Lexar RS DDR5 z podświetleniem ARGB i taktowaniem 6400 MHz z opóźnieniami CL32. Pamięci, które dość szybko podbiły nasz rynek. Nie stało się to oczywiście bez powodu. Bardzo dobre parametry, bardzo atrakcyjna cena względem nawet konkurencyjnych modeli bez podświetlenia ARGB. Pamięci posiadają profil XMP, który bez żadnego problemu nam się tutaj ładuje. Dodatkowo model ten jest również na liście kompatybilności QVL płyty głównej ASRock B650M Pro RS. Za cenę około 500 zł ciężko znaleźć lepsze DDR5. Dysk SSD również marki Lexar, a dokładnie model NM710 generacji czwartej o pojemności 1 TB na protokole NVMe 1.4. Dysk oferujący odczyt z prędkością do 5000 i zapis z prędkością do 4500 MB na sekundę. Wysokie współczynniki żywotności, 5 lat gwarancji producenta, dobra cena i jest to propozycja dysku, która w zestawie gamingowym odnajduje się po prostu świetnie.
Karta graficzna ASRock Radeon RX 7800 XT Challenger OC. Bezpośredni rywal RTX 4070, przy czym propozycja 7800 XT jest propozycją tańszą, posiadającą 16 GB pamięci oraz szynę 256 bit. Kompaktowa konstrukcja z dwoma wentylatorami, z metalowym backplate'em i akcentem RGB. Jak układ chłodzenia tej karty poradzi sobie z obciążeniem? Zaraz wszystkiego się dowiecie. Zasilacz Seasonic A12 o mocy 700 W z certyfikatem 80+. Dwie osobne wiązki 8-pinowe do zasilenia RX 7800 XT. Wentylator 120 mm na łożysku ślizgowym, komplet zabezpieczeń, dobra regulacja napięć i blisko 650 W na linii plus 12 V. Chłodzenie procesora Endorfy Spartan 5 w wersji ARGB, wydajne, bardzo ciche chłodzenie procesora, które do Ryzena 5 7500F nadaje się wręcz idealnie. Cała konfiguracja umieszczona została w obudowie zenpc Z3R z trzema cichymi i wydajnymi wentylatorami Arctic P12 PWM PST. Obudowa z kompletem filtrów z bardzo dobrym obiegiem powietrza oraz z portem typu USB-C. Skoro już wszystko wiemy, czas i pora na test. Wydajność testowanego dziś ZenPC Gaming sprawdziliśmy w bardzo wymagających grach w rozdzielczości 1440p na najwyższych predefiniowanych ustawieniach graficznych bez włączonego RT oraz AMD FSR. Poprzeczka zawieszona wysoko, ale jak zapewne już wiecie, nie dobieramy mniej wymagających gier do puli gier testowych, żeby tutaj nagle was łapać na kilkaset generowanych klatek. Także zostawiamy was z nagraniami z gier i zaraz słyszymy się ponownie.
Bloodshed, I was in the woodshed, cooking up some tunes, something stupid. I'ma make them eat their words, swallow all the shit you talk. Bitch niggas want, but too shook to ever get involved. Now I gotta kill them all. It ain't nothing personal, it's just business.
What? You're not one of us.
People of Yara, an announcement from el Presidente Castillo. A true Yara.
Droga wolna. Idziemy.
Dawno nie byłem na zewnątrz.
Prawie jak randka.
No cóż, jestem romantykiem.
Tak, to widać.
No fucking way.
Jak widzieliście, testowany ZENPC Gaming bez problemu radzi sobie z bardzo wymagającymi tytułami gier w 1440p nawet na detalach ultra. Jeżeli będziecie chcieli więcej klatek, to nawet pomijając samo zejście do detali o oczko niżej, możecie skorzystać ze skalowania obrazu AMD FSR. Dodatkowo FSR 3.0 posiada generator klatek i w grach, które będą tą technologię wspierać, tam będziecie mogli jeszcze bardziej doładować ilości generowanych klatek. Pamiętajcie tylko, żeby przy generatorach klatek jednak nie przesadzać, bo czasami pomimo bardzo wysokiej ilości wyświetlanych klatek rozgrywka może być mało grywalna, co związane będzie z wysokim input lagiem. Na koniec sprawdzimy pobór energii, generowany hałas oraz temperatury. Zestaw na spoczynku pobierał z gniazdka niecałe 100 W i generował hałas na poziomie 36,8 dB, minimalnie przebijając się przez tło pomiarowe i była to zasługa zasilacza seasonic A12. W Cyberpunku pobór energii wynosił równe 400 W i cała konfiguracja generowała hałas na poziomie 44,5 dB. Nie jest to zestaw niesłyszalny, ale też w żadnym stopniu nie można powiedzieć, że jest on głośny. Zestaw jest po prostu słyszalny. Podczas 5-minutowej rozgrywki procesor AMD Ryzen 5 7500F rozgrzewał się do okolic 65 stopni. Rdzeń na karcie graficznej ASRock RX 7800 XT Challenger do 70 stopni, a hotspot oscylował w granicy 90 stopni. Nie ma tutaj się do czego przyczepić. Wszystkie wartości są po prostu jak najbardziej poprawne i akceptowalne.
Podsumowując, bardzo wydajny zestaw nawet w rozdzielczości 1440p z dobrą kulturą pracy i z dobrymi wydajnymi układami chłodzeń. Dodatkowo jest to nowa platforma już z pamięciami DDR5, która daje Wam fajne możliwości jej modernizacji w przyszłości. Czy to o wydajniejszy procesor, czy też o wydajniejszą kartę graficzną. Link do testowanej dziś konfiguracji znajdziecie w opisie pod filmem. Dodatkowo znajdziecie tam link do samej konfiguracji, ale w wersji ARGB z czterema wentylatorami Arctic P12 ARGB. O niczym chyba nie zapomnieliśmy, także na dziś to wszystko z naszej strony. Zbieramy się do kolejnego testu i widzimy się ponownie za jakiś czas. Trzymajcie się, cześć!